Znowu dwa przecinek sześć Hog Firecracker. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. dwanaście tysięcy sześćset pucharków. Wbijamy, kurwa. Powiem tak. Ranga sama się nie wybije. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie o takim formacie. Bo ja czuję się w nim jak ryba w wodzie. Oczywiście im będzie więcej subów i komentarzy, tym będzie lepszy setup, co nie? Z czegoś muszę, kurwa, sfinansować tego YouTube'a. Yy, a te klocki z tyłu, no nie chcę ich sprzedawać, co nie? Dobra. Świnie Hunter. Świnie Hunter. Co to może być za deck? Szczerze wam powiem, że nie wiem. Ach! Pasno mi to. Dobra. Zobaczymy, co on na to. Ach, chcę... Jest! Dobra. Idealnie wytajmowane szkielety. King M C dwieście S X. Off! Akurat się drapałem po szyi i mi palnął Dart Goblina. Nie no kurwa. Co to jest za ćw... Klikać nawet nie umiem. Nawet <laughs> nie, no nawet nie aktywuję King Towera. For real. Are you for real, bro? Dobra, on się nie pozbiera. No, no pozbierał się. Pozbierał się i tak za dobrze. Po moim counter pushu. Nie no kurwa. Pieprzaj z tym Dart Goblinem, gościu. Pieprzaj z tym Dart Goblinem. Powiem tak, według mnie jesteśmy na równej pozycji. Oprócz tego, że on mnie po prostu bardzo wkurza. Dobra, jest ok. Zobaczymy, co on teraz powie na mojego counter pusha. Czy znowu postawi Huntera? Uuu. No nie wiem, czy to nie będzie kosztować wieży. No, nie będzie, bo postawił Huntera ostatecznie, ale... No, zobaczymy, co ty na to. <laughs> Wiedziałem, że postawisz te główienko. Firecracker idealnie trafiony. Mighty Miner zostanie poświęcony, nic na to nie poradzę. Dobra, dawaj te swoje świnie, zasrańcu. Nic ci te świnie nie da. Ach, ale chuj. Dobra. Jest ok. Muszę tylko przetrwać piętnaście sekund. O ile się nie mylę, mój... Niestety, mój Earthquake nie jest wylewelowany i nie robi tyle damage'a, ale wystarczy, że walnę loga.
I pierwszy win. Pierwszy win wykluczowany. Elegancko. Wbijamy pucharki. O, dwa i pół tysiąca wildcardów, fantastycznie. Lucky drop. O, fajna motka, chociaż wolałbym wildcardy albo czempiona. Nic nie poradzę. Supercell tak znerfił progresję, że no niestety idzie to teraz jak krew z nosie. Czy tam z nosa. I tak współczuję najbardziej nowym graczom, bo oni tu mają w ogóle przejebane. Dobry timing. Mm. Za darmo. trzysta damage z mojej wieży. Kurud Hunter, come as you are. I came as you are and you will be fucking dead. Dobra. Załatwimy tego Goblin Ganga i przeniesiemy się na drugą stronę. I puścimy Hoga i Earthquake'a. Dobra. Trochę overspendłem, ale według mnie warto. Hmm. Nie udało się uratować tego Firecrackera. Dobra, Mighty Miner zaszalał. Zbiliśmy mu prawie pół wieży. Well played. Nie wiem, czy to ironicznie, czy nie, ale dziękuję. No, gościu też ma level kiepskie, więc... No nie życzę mu... Może tak, nie wróżę mu, nie wróżę mu dobrej gry. Uuu. To zabolało go na pewno. Ten jeden cios Firecrackera na pewno go zabolał. Teraz pytanie, co on tutaj zagra? Czy on ma Goblin Barrela? Jeszcze go nie pokazał. No dobra. Jak nic nie robisz, to twoja strata. Teraz puści Knighta. Hmm, Barbarian Barrel. <laughs> Game over. Well played. Played, kurwa. W zeszłym miesiącu miałem piętnaście tysięcy pucharków, więc jakby cofnęło mnie o trzy koła. No i poziom się zmienił trochę, tak samo jak ich level, co nie? Kart. Jakby no naprawdę, uwierzcie mi, że było ciężej na piętnastu tysiącach. I czuję to, co nie? Czuję to. Też ja mówię, też, też nie jestem jakąś, jakimś wybitnym graczem, powiedziałbym, że jestem przeciętny. Yy, ale no wiecie. Ale kurde... Kurde mać. Straciłem wieżę? No i się zagadałem. Last game. Wykrakałem, kurwa, swoją śmierć. Dobra. Panie Kurud Hunter.
No nie mogę mu oddać tej gry za tą ewolucję pieca, którą gra, za karę. Dawaj tą Teslę. Dobra, spuścimy mu tutaj Firecrackera, żeby chociaż jeden strzał poleciał na wieżę. Czy on chce iść na King Towera? Dobra, spróbujemy trik z Mighty Minerem. Dobra. <laughs> On nie ma żadnego reseta. A nie, ma Ice Spirita. Nieważne. Już myślałem, że gościu przepierdolił grę na własne życzenie. No, zaczyna się. No tym razem ci tak łatwo nie oddam z tym graveyardem. Dobra. No nie, no nie ma szans. Nie ma szans gościu teraz wygrać. Jeszcze postawił Teslę jak idiota. No, no dawaj, no dawaj. A, nie strzeliłem drugi raz, już nie trafiłem. Dobra, chcę zabić jak najszybciej ten piec, gdyż nie lubię go mieć na mapie. Dobra, a jak się ten zajmie? Puścimy to na to i puścimy loga. Nic nie zrobi. No właśnie. Nic nie zrobi. No już, kurwa, poddaj się. Coś świeciu zasrany. No, no. Dobra. Kolejna gierka za nami, wygrana. Ładnie idzie. Myślałem, że ciężej mi się będzie grało. Jednocześnie, wiecie, pierdolę na kamerkę i gram. Jestem trochę rozproszony, ale... Ale idzie ok. Dobra. Jakaś nagroda? Nie, skrzynka jest dopiero tutaj. No dobra. Gramy jeszcze jedną. Your mom. Dobra, jak pokonam twoją mamę, to już jest... To już jest koniec. Jakby były trzy gry i trzy winy, to zajebiście. Dobra, co postawi? Kanon. Goblin Cage. To niech sobie stawia. Jeszcze jeden? Nie. Teraz pytanie, jak sobie radzimy z Goblin Cage'em. Spróbujemy w taki sposób. No, wiedziałem. Będą obrzydliwe, kurwa, Royal Recruitsy. Ale my to ogarniemy. A! Jest! <laughs> Dobra. Zrobiłem sobie sporą przewagę, tylko teraz muszę się obronić przed tym obrzydliwym pushem, jaki mnie czeka.
Yy, no tak, ko, nie Goblin, tylko Flying Machine. Wydaje mi się, że sobie poradziłem. Przytankuję tą Flying Machine. Dobra. Mamy przewagę dwa tysiące H P. No nie cykluję go raczej Earthquake'ami. Musiałbym zużyć sześć Earthquake'ów, albo nawet siedem. Najlepiej jakbym go złapał na damage Firecrackera i przepuścił jeszcze jednego Hoga. Tylko że przepuszczenie jeszcze jednego Hoga będzie graniczyło z cudem, bo nie patrzyłem, czy ma on ewolucję. Yy, czy ma on ewolucję Goblin Cage'a. Ale jeżeli tak, to dosłownie nic nie jestem w stanie zrobić. Dobra. Hmm, dobra. Dobra, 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 dobra. Spuścimy mu strzał z Firecrackerki prosto w pysk. Elegancko. I o ile się nie mylę, to powinna być wygrana gra. Chociaż nie, on ma jeszcze świnki, które teraz we mnie kurwa wlecą. Dobra, przetrwaliśmy ten push. Przetrwaliśmy ten push. Pytanie, czy przetrwamy kolejny. Ja pierdzielę, trochę się cykam. Dobra. Wydaje mi się, że nie jest w stanie. Cóż, ja go na przeczekanie. No nie ma opcji, kurwa, że to wygram teraz. To już jest mój koniec. Nie grałem w ogóle pod zdobycie dwóch wież. No ale siadła ta fajna maszyna. Nie wiem, co mam zrobić, szczerze wam mówiąc. No nie, to już jest nie do ugrania. To jest nie do ugrania. Na dwie wieże z rakietami się nie da wygrać. Czemu się nie da? Na pewno ktoś umie, ale ja nie. No dobra, no. Ostatni, ostatnia bitwa to jest porażka. Albo wiecie co? Gram jeszcze jedną, bo mnie wkurzył ten mecz. Zagram jeszcze jedną. Twoja mama mnie pokonała. Spoko.
Napierdalamy jeszcze jedną. Pięknie. Joey Pedro. Jorge Anote. Jorge Anote. Boss Bandit. Oj, coś czuję, że się szykuje. Fajny przeciwnik. No dawaj trika swojego. No, dawaj swojego trika. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Dawaj, dawaj. Już ci ten trik nic nie dał. Dobra, lecimy na lewo. Co on teraz zrobi? Ma jakąś wieżę? Tombstone. Czy to będzie jakiś tryhard? Jakiś zjebany dekiem z banditką? Nie zdziwiłbym się. Uratujmy Firecrackera, dobra. Firecracker uratowany. No dawaj mi tego Tombstone'a. Coś innego, okej. Dobra. Jak on mi zdążył tej bomby wypuścić? Nie, to jest, to jest kurwa niemożliwe. Eee, mamy przewagę, ale powinna być jeszcze większa, bo no, kurwa, nie wiem, w jaki sposób Mighty Miner nie spuścił z siebie bomby. Dobra, Firecracker. Hmm. Nie chcę tej karty na mapie. Ale będzie kurwa przejebane. Hmm. Mój drogi. Tyle ile on damage'a tutaj zebrał, to jest szok. Nie złapałem już tych wallbreakersów. Dobra. Kurwa mać. No ten kanon to nie było Mistrzostwo Świata. To było dno. To było dno. Będzie ciężko, ale zobaczymy, co wyjdzie. Firecracker znowu, Hog. Dobra, spuść te swoje goblinki. Chyba zapomniałem o tym tombstone. Jeden strzał. Kurwa. No, obronił się dobrze. Co tu dużo mówić. Ale nie uratuję go tu przed pogromem. Dobra. Kurwa, jak on trafił? Jak on trafił? Dobra, dawaj mi tego swojego tombstone'a. Znowu postawić na prawo. Mega Knight jeszcze. Nie no kurwa, super. Super. Jeszcze mi zaraz tutaj z Electro Giantem wyleci. No tutaj powinno być łatwo. Spieprzyłem, spieprzyłem, spieprzyłem to w chuj, spieprzyłem.
In and out, just like that.
Ja pierdolę, przegrałem grę. Kurwa, nie, to jest, to jest dramat.
You want to win a crown from me?
Nie no, nie ma mocnych na bandit spam. Nie no kurwa. Zagrałem to jak debil. Jak debil. Dobra, kończymy to nagranie. Cześć. Idę do pracy.